Witam serdecznie. Coraz nowsze normy emisji spalin zmuszają producentów samochodów do różnego rodzaju form elektryfikacji swoich napędów poprzez stosowanie różnego rodzaju typów hybryd. Jak podaje ACEA, czyli organizacja zrzeszająca producentów samochodów, już ponad 40% wszystkich pojazdów to pojazdy hybrydowe. Wprowadza to jednak niemałe zamieszanie na rynku, bo hybryda niejedno ma imię. Czym jest więc hybryda typu plug-in, miękka hybryda, hybryda konwencjonalna, szeregowa, szeregowo-równoległa czy równoległa? Zapraszam do oglądania. Nim przejdę dalej, muszę jednak zaznaczyć, że film ten to nie jest profesjonalny opis działania każdego rodzaju hybryd dostępnych na rynku. Jest to bardziej krótki, uproszczony przewodnik po tym, co można spotkać w salonach. Zdaję sobie również sprawę, że mówię o napędach hybrydowych stojąc obok takiego samochodu, któremu do hybrydy daleko, jednak niestety nie miałem żadnego pojazdu hybrydowego pod ręką, aby nagrać ten film. Pierwszy typ hybrydy, od którego zacznę, który jest jednocześnie najprostszym typem, są tak zwane miękkie hybrydy, czyli po angielsku MHEV. Dlaczego mówimy na nią miękką? Ponieważ jako jedyna z hybryd nie może ona bezpośrednio napędzać kół przez silnik elektryczny. W tego typu hybrydzie pełni on jedynie rolę wspomagającą dla silnika spalinowego. W jakich sytuacjach to się dzieje? Po pierwsze, kiedy silnik spalinowy pracuje pod dużym obciążeniem, na przykład przyspieszamy, silnik elektryczny wspomaga silnik spalinowy. Po drugie, w trakcie postoju, gdy zatrzymujemy się na światłach, silnik elektryczny umożliwia zgaszenie silnika spalinowego, a następnie bardzo szybkie, sprawne jego włączenie, kiedy chcemy ruszyć. Po trzecie, niektóre samochody hybrydowe mają tak zwaną funkcję żeglowania na biegu jałowym. Wówczas w trakcie jazdy, gdy spełnione są różnego rodzaju warunki, wyłączany jest silnik spalinowy, a samochód toczy się na biegu jałowym. Gdy konieczne jest ponowne włączenie silnika, silnik elektryczny robi to w bardzo szybki sposób, jednocześnie będący bezpieczny dla wszystkich użytkowników ruchu drogowego. A czym się charakteryzuje taka hybryda od strony technicznej? Zazwyczaj pracuje ona na instalacji 48V, chociaż występują również takie posiadające instalację 12 lub 24V. Akumulator, ze względu na to, że możliwość odzyskiwania energii takiego małego silnika elektrycznego, na przykład przy hamowaniu silnikiem, jest dość niewielka, posiada również małą pojemność. Akumulator taki nie przekracza 1 kWh swojej pojemności w miękkiej hybrydzie. Jacy producenci oferują miękkie hybrydy? Dzisiaj praktycznie każda marka, marki premium jak Volvo czy Mercedes, Oraz marki masowe, jak na przykład Renault, Volkswagen czy Skoda oraz inne modele, na przykład z marki Kia czy Hyundai. Co ciekawe, tylko w miękkich hybrydach możliwe jest zastosowanie manualnej skrzyni biegów, co wielu producentów praktykuje. Kolejny typ hybryd, który omówię, a który jest już bardziej zaawansowany, są to tak zwane HEV-y. Dlaczego są one tak popularne? Ponieważ rozpropagowała je oczywiście firma Toyota, oferująca je w Corolli, w Yarisie czy dawniej w Aurisie, a dzisiaj nawet w dużo większym RAV4. Umożliwiają one w przeciwieństwie do miękkich hybryd jazdę wyłącznie przy pomocy silnika elektrycznego. Co prawda na niewielkie dystanse rzędu kilku kilometrów, ale jednak posiadają taką funkcjonalność. Posiadają one dodatkowo większe akumulatory, już nie poniżej 1 kW, a raczej między 1 do 2 kWh. Dodatkowo ich instalacje są to już układy 200 lub więcej woltowe. Dzisiaj także wielu producentów już stosuje te hybrydy. Niedługo dołączy do nich Volkswagen z modelem T-Roc, ale oczywiście prócz Toyoty i Lexusa oferuje je również wspomniana wcześniej Kia, Hyundai, Renault, czy też bardzo ciekawe hybrydy chińskie, na przykład oferowane przez firmę MG. Ostatnim, często najdroższym i najbardziej skomplikowanym typem hybryd są tak zwane hybrydy typu plug-in, które raczej w języku polskim nie mają lepszego określenia. Ewentualnie można nazwać je po prostu jako hybrydy ładowane z gniazdka. Czym one się charakteryzują? W przeciwieństwie do poprzednich wymienionych przeze mnie typów hybryd, te jako jedyne oferują możliwość przejechania naprawdę znacznych odległości przy użyciu wyłącznie silnika elektrycznego. Może to być nawet ponad 50 km zasięgu na samym prądzie. Aby móc jechać na samym prądzie, muszą one oczywiście mieć też znacznie większe akumulatory oraz pracują często na wyższych napięciach niż zwykłe hybrydy. Jakie to są rzędy wielkości? Dla przykładu Alfa Romeo Tonale ma akumulator o pojemności około 15 kWh, a jej napięcie w instalacji hybrydowej to jest ponad 300 V. Jakie marki dominują w układach hybrydowych typu plug-in? Najczęściej marki premium. Tak jak wspomniałem, są to zazwyczaj największe i najdroższe samochody, więc oferuje oczywiście wielka trójka Mercedes, BMW czy Audi, ale istnieją też modele te w tańszych markach, jak na przykład we wspomnianym przeze mnie wcześniej koncernie Volkswagen. I to są już trzy najpopularniejsze i moim zdaniem najważniejsze dla przeciętnego klienta typy samochodów hybrydowych. Na ekranie w tym momencie powinna wyświetlać się mała ściągawka, która w krótki sposób podsumowuje to, co właśnie powiedziałem. A teraz muszę przejść do zupełnie innej klasyfikacji układów hybrydowych. Nie są one jednak tak ważne dla zwykłego użytkownika i traktuję je bardziej jako ciekawostkę i dodatek do tego filmu, aby móc przekazać więcej wiedzy na temat układów hybrydowych. Teraz opowiem o właśnie drugim podziale samochodów hybrydowych, który tyczy się bardziej tego, co może w danym momencie napędzać koła. Tak jak w poprzednim podziale i w tym mamy trzy typy hybryd. Jednak są one zupełnie inne i mają inne nazwy. Pierwszy typ hybryd, o którym wspomnę, to hybryda szeregowa. W tym typie silnik spalinowy nigdy nie napędza kół w sposób bezpośredni. Jest on jedynie generatorem prądu dla silnika elektrycznego, który to właśnie napędza koła. Jest to dość mało rozpowszechniony typ hybryd, ponieważ tylko Nissan właściwie oferuje je jako napęd e-Power oraz można powiedzieć, że taki typ hybryd stanowią również samochody elektryczne z tak zwanym range extenderem, czyli niewielkim silnikiem spalinowym, który wydłuża zasięg elektryka. Był on dostępny m.in. dawniej w BMW i3, a być może w przyszłości będzie dostępny również na przykład w elektrycznym Renault Megane czy Scenic. Drugi typ hybryd, o którym wspomnę, to hybryda równoległa. Można powiedzieć dla uproszczenia, że są to jedynie miękkie hybrydy z poprzedniego podziału. A czym one się charakteryzują? Tutaj silnik spalinowy nie jest generatorem prądu, a może sam napędzać koła, może napędzać koła razem z silnikiem elektrycznym, a również sam silnik elektryczny w niektórych modelach umożliwia jazdę właśnie na samym prądzie. Ostatni typ hybryd to hybryda szeregowo-równoległa, która łączy te dwa światy hybryd. Tutaj i oba silniki mogą napędzać koła, i tylko jeden z nich, jak i silnik spalinowy może pełnić rolę generatora. Właśnie ten typ hybryd jest najbardziej popularny i właśnie to za niego odpowiada Toyota z wprowadzonym już ponad 20 lat temu modelem Prius. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że udało mi się we w miarę przejrzysty sposób wyjaśnić, jakie hybrydy można spotkać na rynku motoryzacyjnym oraz że osoby o bardzo szerokiej wiedzy technicznej nie złapały się za głowę nad uproszczeniami, które poczyniłem w tym filmie. Jeżeli film się podobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji, oceny filmu oraz do komentowania. Dziękuję za oglądanie.